Gladiatorzy. Dziś o dwudziestej w T V N. Wyprawa Robinson. W poniedziałek o dwudziestej pierwszej trzydzieści w T V N. Za chwilę na Wspólnej Tomek pobił się z kolegą, a następnie stopień ryzyka. Jak powstrzymać psychopatycznego zabójcę. Dziś o dwudziestej Taniec z Gwiazdami, o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt Kuba Wojewódzki, a o dwudziestej drugiej pięćdziesiąt trzy po trzy numery z kwatery. Jutro o dwudziestej pierwszej trzydzieści Szymon Majewski Show, a o dwudziestej drugiej trzydzieści pięć teraz my, redaktorzy Sekielski i Morozowski. Dziś w T V N. O dwudziestej Chwila Prawdy. Ćwiczenia, olbrzymi stres
Trzy, przecinek, cztery, cztery.
i wielka szansa na nagrody.
Ja już nie chcę, ja już nie chcę!
O dwudziestej pierwszej dwadzieścia Milionerzy. Właśnie tak wygrywa się miliony.
Zweihunderttausend.
Co ty z tym zrobisz teraz? To jest poprawna odpowiedź.
Dzień dobry, proszę pani, chciałabym zamówić pomoc drogową.
A o dwudziestej drugiej pięć Usterka. Fachowiec do naprawy. Dziś w T V N. Chwila Prawdy, Milionerzy i Usterka. Jutro w T V N. O dwudziestej trzydzieści Nie ta kobieta. Czy oskarżona rzeczywiście zabiła?
You're lying.
Kłamiesz.
A o dwudziestej drugiej dwadzieścia pięć Kryminalne gry. Świat bez zasad. Rozgrywka bez reguł. Jutro w T V N. Nie ta kobieta i kryminalne gry. Jutro w T V N. O dwudziestej Killer. Cezary Pazura jako taksówkarz wzięty za płatnego mordercę. Wielki przebój Juliusza Machulskiego. A o dwudziestej drugiej piętnaście Żółtodziób. Clint Eastwood i Charlie Sheen stworzą policyjny duet, jeśli wcześniej się nie pozabijają. Jutro w T V N. Killer i Żółtodziób.
We wrześniu w Superkinie. Szóstego Akademia Policyjna. Kandydatami na policjantów zostają prawdziwi nieudacznicy. Nie wiadomo, czy będzie bezpiecznie. Wiadomo, że będzie śmiesznie.
trzynastego Nieuchwytny. Seria morderstw wstrząsa miastem. Lawinę przemocy może powstrzymać tylko jedna osoba. Steven Seagal. dwudziestego Zabójcy. Antonio Banderas i Sylvester Stallone. Śmiertelna rywalizacja zawodowych morderców. dwudziestego siódmego Liberator. Terroryści porywają statek i szantażują bronią nuklearną rząd U S A. Steven Seagal rusza na ratunek. We wrześniu w Superkinie.
Superfilmy w T V N. W środę o dwudziestej pierwszej trzydzieści w obronie morderstwa. Oskarżona o zabójstwo sławna pani adwokat musi dowieść swojej niewinności. W piątek o dwudziestej pięćdziesiąt pięć Zabójcy. Pojedynek płatnych morderców.
Dyskietka.
Antonio Banderas i Sylvester Stallone. A w sobotę o dwudziestej pierwszej pięć Zielona Mila. Tom Hanks jako więzienny strażnik pracujący w bloku śmierci. Superfilmy w T V N. W obronie morderstwa, Zabójcy i Zielona Mila.
Gil ci wisi z nosa.
Co? Stary, dzięki, jestem tak zajechany, że już po prostu o wszystkim zapominam. Naprawdę, serio.
Michelem? Wie, że wychodzisz za mąż? Zadzwonił przed wyjazdem zapytać, co postanowiłam. Powiedział, że przeczuwa.
Nie było okazji. Poza tym wiem to od niedawna. To nie twoja wina. Jednak muszę ci coś powiedzieć. Co?
Porannego środkowej stronie. Myjemy sobie cewkę moczową, tę okolicę.